Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej praktyce z naszego 30-dniowego cyklu, gdzie każdego dnia praktykujemy jogę. Ja mam na imię Klaudia i zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z wydarzeniami i z wyzwaniami takimi jak te. Zaczniemy sobie dzisiaj praktykę. Może się przydać roller, jeżeli taki posiadasz, która skupi się na naszych barkach i na naszym karku. Będziemy chcieli rozluźnić ten obszar. Tam zbiera się sporo napięć, więc warto dbać o karki, o barki, szczególnie jeżeli pracujesz w jakiejś wymuszonej pozycji i dużo się garbisz. Położymy sobie roller pod głowę. Jeżeli nie masz rollera, to omiń sobie po prostu to ćwiczenie, albo możesz je równie dobrze zrobić bez rollera, powolutku kierując należąco głowę w prawo i w lewo. A jak masz roller, to połóż sobie roller pod głowę. I tutaj zacznij prowadzić głowę delikatnie w prawo i w lewo. Chcemy rozluźnić nasze mięśnie podpotyliczne. Możesz sobie zamknąć oczy, nie musisz się tutaj spieszyć z tym ruchem. To ćwiczenie może być nieco bolesne. Możesz czuć, że te mięśnie są bardzo tkliwe, no ale to tylko znaczy, że trzeba im poświęcić więcej uwagi i częściej je masować po prostu. Ok. I odłóż roller na bok, połóż sobie głowę na macie i teraz przez chwilkę popracujemy z naszymi oczami. Ruch naszych gałek ocznych jest też bardzo mocno związany właśnie z mięśniami podpotylicznymi, czyli tyłem naszej głowy, tą dolną częścią głowy. Dlatego teraz troszkę sobie tymi gałkami ocznymi poruszamy. Najpierw spójrz pionowo do góry na sufit. I teraz spróbuj spojrzeć maksymalnie w prawą stronę bez skręcania głowy i zrobimy 4 oddechy.
Wróć do środka, troszkę pomrugaj i skieruj spojrzenie na maksa w lewą stronę. I zrób tutaj 4 oddechy. Może być jakieś napięcie w okolicy gałki ocznej, możesz odczuwać. Spróbuj wytrzymać w tym dyskomforcie przez momencik i wróć do środka. Teraz spróbuj spojrzeć maksymalnie w górę. Czyli tak, jakbyś chciał, chciała za siebie jak najbardziej spojrzeć teraz. Nie zadzieraj głowy, nos niech zostanie tam, gdzie jest. Wróć do środka, pomrugaj troszkę i teraz bez opuszczania głowy, czyli nie chcesz, żeby broda zmieniła swoją pozycję, spójrz na maksa w dół. Tak jakbyś chciał, chciała zobaczyć teraz swój pępek. Okej. I powolutku pomrugaj, przyciągnij sobie kolana do brzucha. I przeturlaj się na bok. Od razu przejdziemy sobie do klęku podpartego. I w klęku podpartym zaczniemy delikatnie od krowy kota, czyli zaokrąglasz plecy z wydechem, robisz wklęsłe plecy na wdechu. Jeszcze jeden raz. Ok. I zatrzymaj się teraz. Chcesz na wdechu unieść do góry prawą rękę, a z wydechem przełożyć tą rękę pod pachą i pociągnij ją sobie tam daleko, daleko i przez chwilkę tutaj zostań. Spróbuj wyrównać biodro, bo prawdopodobnie troszkę uciekło biodro lewe w bok, no to spróbuj je wyrównać. I teraz, jeżeli możesz, to unieś do góry rękę lewą. I wyobraź sobie, że chcesz obrócić kciuk do tyłu, przełożyć rękę po plecach w kierunku Twojej prawej nogi, prawego biodra. I przez chwilkę tu pozostań. Możesz spróbować spojrzeć w stronę sufitu. I odkładasz sobie z powrotem lewą dłoń na macie, prawą dokładasz do lewej. I teraz druga strona, czyli lewa ręka w górę, przekładasz ją pod pachą. Tutaj się ustaw, możesz być na policzku albo na boku Twojej głowy. Prawa ręka w górę, kciuk do tyłu i przekładasz w kierunku biodra lewego. Możesz spróbować spojrzeć do góry.
Pamiętaj, że możesz się zatrzymać na każdym etapie. Jak już tutaj czujesz, że tyle Ci wystarczy, albo tutaj, to możesz się zatrzymać. I wróć sobie do przodu. Przejdź do klęku podpartego i stąd od razu usiądziemy sobie na piętach. Jeżeli jest Ci niewygodnie na piętach, to spokojnie możesz być troszkę wyżej i też nie zaszkodzi to w żaden sposób tej pozycji. Na wdechu chcesz przyciągnąć barki do uszu i robisz taki wydech przez usta, puszczasz barki luźno w dół. I jeszcze raz wdech, przyciągasz, wydech. Ostatni raz wdech i puszczasz z wydechem. I teraz zrób kilka okrążeń barkami do tyłu. I daj barki do tyłu i mocno w dół. Czyli chcesz poczuć taką wydłużoną szyję. Opuść brodę w stronę mostka i skieruj teraz swój nos w stronę prawej pachy. Czyli tak jakbyśmy chcieli sobie powąchać prawą pachę. Wyobraź sobie, że bark lewy robi się taki bardzo ciężki. I możesz sobie tutaj prawą rękę położyć na głowie, ale nie ciągnij jej w dół, tylko tak jakbyś chciała sobie dociążyć po prostu głowę. Możesz zamknąć oczy. I powolutku opuść rękę, przejdź przez takie półkole z przodu na drugą stronę i to samo. Starasz się prawy bark opuszczać mocno w dół. Jak chcesz poczuć więcej, to połóż sobie rękę lewą na głowie, ale też nie musisz tego robić, jeżeli wrażenia wystarczą Ci, kiedy ręki nie ma na głowie, to możesz zostać bez tej ręki. Niech będzie luźno opuszczona wtedy w dół. Ok, i opuść rękę w dół, przejdź do środka powolutku. Zrób jeszcze raz kilka okrążeń, dużych, obszernych kół do tyłu. I teraz na wdechu daj sobie szeroko ręce, spójrz do góry, a z wydechem chcesz przytulić siebie. Chwyć sobie tam daleko, tak jakbyśmy rękoma się chcieli z tyłu na plecach złapać. No i zacznij przy takich zaokrąglonych plecach kręcić takie kółka Twoją klatką piersiową. Trochę jakbyśmy tańczyli sami ze sobą przytulańca.
Ok, zatrzymaj się, zapamiętaj, który łokieć jest na górze. Daj ręce szeroko i teraz zamienimy łokcie, czyli drugi łokieć idzie na górę i robimy to samo. Tylko w drugą stronę teraz. Chcemy kręcić kółka, one będą takie trochę bardziej kanciaste, ale to się nie przejmuj. Próbuj kręcić, no chyba że Ci wychodzą idealne w tą stronę też. Ok, i zatrzymaj się. Daj sobie ręce do tyłu, złap koszyk i przez chwilkę się tutaj otwórz. Spróbuj pociągnąć barki w dół, a klatkę piersiową do góry, spójrz w górę. I opuść ręce. Na moment zamknij sobie oczy. Weź długi wdech. I wyobraź sobie, że z każdym wydechem Twoje barki schodzą coraz niżej. Tak jakby z każdym wydechem Twoje ręce robiły się coraz cięższe, a Twoja szyja wydłuża się jeszcze bardziej. I powolutku złącz dłonie na mostku. Otwórz oczy. Ja Ci pięknie dziękuję za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że udało się zdjąć troszkę napięcia z barków i z karku. Możesz wracać do tej praktyki, jak często potrzebujesz. I do zobaczenia na kolejnych lekcjach.